Jolanta Byrtus, laureatka Nagrody Złoty Jestem.
Dzień dobry.
Ile w tym wszystkim, co robisz, jest y, biegania, a ile pomagania?
Mm, y, myślę, że najpierw było sto procent biegania, a później, kiedy powiedziałam sobie ten cel, to się te procenta trochę to, to przewróciły, więc było raczej pomagania niż bieganie.
Podejrzewam, że miałaś to w głowie już dawno ułożone, że jeżeli dzisiaj wygrasz, to przekażesz tę nagrodę dalej.
Tak. To już było dłużej myślane, bo powiedziawszy, szczerze powiedziawszy, nie robiłam tego dla wygrania nagrody. Że przeszłam tych pięćset kilometrów, żeby później wygrać jakąś nagrodę, żeby to ja miała. I byłoby to naprawdę dziwne, kiedy ja, która zorganizowała tą zbiórkę, bym sobie wzięła tych dwadzieścia pięć tysięcy, więc ja już to miałam na, dawno przygotowane, że je oddam.
I na koniec pozwólcie Państwo na drobną prywatę. Ja w dziewięćdziesiątym ósmym roku pokonałem główny szlak beskidzki, ale uwaga, w dwadzieścia jeden dni. I mi to się wydawało już wyczynem nie z tej ziemi, a tutaj jest dziewięć dni, to jeszcze w dużo lepszej kondycji. Więc gratuluję, jak to się udało zrobić?
Myślę, że za pierwsze motywacja. Bardzo du-, wie-, du-, jaką dużą motywację miałam, bo chciałam to przejść, żeby pomóc. Za-, po drugie, dobra pogoda. Naprawdę to było chyba dziesięć dni, co nie padało, co nie było ani kropli deszcza, więc na to mi pomogło. I trzecia sprawa, no już uprawiam sport od małego dziecka, więc ja jestem kondycyjnie, myślę, dobrze przygotowana i, i tak no.
Czy szlaki w Beskidzie Niskim nie były zalane, skoro nie padało? A to jest taki punkt dosyć newralgiczny na trasie.
Nie, nie.
Tam się wiele osób po prostu gubi, no i, i to nie w błocie.
No tam szlaki są bardzo źle oznaczone, więc Beskid Niski, no chyba tam nie wrócę do Beskidu Niskiego.
Okej, bardzo dziękuję.
Dziękuję też.